Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Hubertos. I dzisiaj będziemy nagrywali na Doscraft na, e, na Castle Mod. To jest już trzeci odcinek. Na jaką tu arenkę bić? Dobra. O, i co jest? O. Dobra. Zaraz się arenka zacznie. Kurczę, takie zacinki się zostają. Ale się zacina trochę. Ale zaraz to się już zaraz nie będzie się zacinało. O kurczę, jakieś zacięcie jest jakieś. O, jakiś bug. Dobra. O. I jak zawsze, ja będę zawsze dochodził do każdej arenki losowo, bo mam zawsze bar- bardziej farta. No. I, za, i już zaczynamy arenkę. I P, Skype będzie w opisie. O! Fartowna arenka znowu. Po raz drugi już moja. O nie, gościu chce mi zabrać diament pięć, chce mi zabrać itemy. Ale się uda, że... Kurczę, gdzie ta... Przepraszam, ale musiałem użyć perełki. O matko, jak zacina się wszystko. Dobra. Mamy wszystkie itemy już. Dobra, idziemy. Jak mam Infinity, to nie, nie, potrzeba, nie, nie trzeba strzał. Dobra, dobra. Idziemy, już nas idziemy. I jak zawsze nagrywam mi mój brat, bo jak ja jestem na Bandicamie, to zawsze e, mi coś się dzieje, że nie mogę. No i teraz się mi udaje chyba, uda, uda. O nie, nie udało mi się, bo coś się stało, ale zaraz może go rozwalimy. O nie. Oni dopiero nadchodzą, to za późno. Źle zrobiłem. Perełkonąć muszę. O nie, bym, bym prawie dednął.
A, i yy, nagrywam. Dobra. Może teraz będę miał farta. O nie, o nie. O, dobrze, że ta, ten osoba miała odrzutkę, tak to może, może bym przegrał. O nie, V I P idzie. Z nim będzie może o troszeczkę trudniej, ale może. O, ja nie mogę, jakie za, zacinki mam, ścinki mam. Jakbyśmy może go zabili, tak to mo może by zgarnął jego rzeczy. O nie, muszę jeszcze chwilę już. Nie, nie! O, bym prawie zdednął, ale, się, ale mu się nie udało nie zdednąć. O nie, teraz, teraz przegramy. Tak myślę, że przegramy. A i V I P możecie, yy, i V I P-a możecie kupić na stronce, yy, która będzie podana w opisie. I bym może na początku zgarnął jakieś dobre iski, bo tam jeden miał laga i dednął i się cofnął. Musimy go bardziej pod fosę zgonić, żebyśmy go później odrzucili. Dobra, pod fosę, pod fosę. Szybko, szybko. Dobra, klepie się. O, zaraz na, nadejdzie jeszcze jeden. O nie, o, bardziej. O, następnego jakaksa już. I, no. O nie, znowu dodam. Jak będziecie mieli na przykład dwa y, H P, jak wam padnie na przykład hełm, to już y, dedniecie. I, i dwa, znaczy jak nagrywałem na Bandicamie, no to mi y, ten, miałem trzy zabicia. I, i miałem triple kill. No i bym... I się nie dało go wrzucić, bo coś tam były problemy. No. Te, ta osoba jest bardzo wytrzymała. O! Dobra. Dobra. O, seta się zmienia.
Teraz zakładamy. I teraz ta osoba mo może, ale nie, ona ma przewagę. O, prawie dodam, prawie, prawie. O, dobrze, że mam następnego seta na, prze na przebranie, bo tak to by było, było źle. I w tej założymy się, że ja, my przegramy, ale on ma tego. Ale on atakuje nas. Dobra, uciekamy już, bo nie ma co z nim walczyć. Dobra, uciekamy szybko. Do naszego zamku fajnego. Odgradzamy, odgradzamy. No i co, co, co? O nie, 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 nie. Nie, gościu, gościu chce mnie dednąć, ale mu się tego to nie uda, bo nóżki mu spróbuję. Nie, dedam! Dobra, dedłem. Było tak blisko, ale dobra. Kończymy odcineczek, dobra. Subskrybujcie, komentujcie i do widzenia!